Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Dzisiaj z kamerą, jak widzicie, czyli wracamy do starych, dobrych czasów. Dajcie mi znać, czy podoba Wam się ta ramka, która jest wokół mnie, bo jest taką vintage ramką specjalnie dostosowaną akurat do tego wyzwania. Natomiast zaczynamy sobie od losowania, gdzie będziemy wybierać, czy Stefan i Edek przeżyją wojnę. I kochani, ja tutaj na start chcę powiedzieć, że nauczona jestem doświadczeniem i wiem, że niektórzy... W sensie, pamiętajcie o tym, że każdy z nas może grać w grę jak chce. I jeżeli wy chcecie pobierać sobie mody skryptowe, które dodają jakieś rzeczy, czy nie wiem, inne tego typu, to jasne, macie do tego prawo, natomiast nie możecie narzucać komuś, jak ma grać, <laughs> ponieważ ja kieruję się tym wyzwaniem mniej więcej, jak ono jest rozpisane. W oryginale tego wyzwania ci simowie szli do krowokwiata i to krowokwiat decydował, kto przeżyje, a kto nie. Natomiast dla mnie to nie było zbyt sprawiedliwe, ponieważ szanse nie były rozłożone tak, wiecie, 50 na 50. Więc stwierdziłam, że zrobię sobie losowanie i zrobię losowanie tak, a nie inaczej. I ono będzie tak wyglądało, jak wyglądało. I teraz tak, ja osobiście nie widzę sensu robić losowania wszystkim i nie wiem, wiemy, że jakiś sim ma umrzeć i dalej go trzymamy, bo go zabijemy, nie wiem, za 3 odcinki. W sensie i tak wiemy, że on umrze. Nic to już nie wnosi i nic nie zrobimy. No i ja podchodzę do tego bardziej jak do zabawy. Nie podchodzę do tego w żaden sposób realistycznie. Ja się tym bawię. Więc ja szanuję to, że część osób może by ściągała jakieś, bo tam pisaliście mi o jakimś modzie i gralibyście tak, nie wiem, robilibyście pole minowe i walki na osobnych działkach i może byście sobie to zdjęcia z tego robili i inne tego typu rzeczy. Natomiast do mnie taka forma nie przemawia i wydaje mi się, że to nic złego i nic strasznego. Także przejdziemy do losowania. Jedno rozszerzenie musimy sobie tutaj usunąć i ostatnio mówiliście mi, że powinnam dać 3 do 1, czy tam 2 do 1 proporcje, że powinno być po 2, że wygra i 2, że nie wygra, w sensie, że przeżyje i nie przeżyje. Natomiast dla mnie liczy się, kochani, tylko i wyłącznie 50 na 50. I z racji tego, że mówiliście, że nie powinnam dawać pakietu, bo on wypada częściej, ja nie wiem, mnie się wydaje, że to jest 50 na 50 po prostu, jak wybierzemy, że coś jest tym, a coś jest tym i nie dajemy tutaj innych rzeczy, chyba że to jest jakoś tak rozpisane, że pakiety mają wychodzić i akcesoria częściej, nie wiem.
Natomiast, żeby tutaj wszystko było już tak absolutnie dla was jasne. Sulani przeżyje, magia, Boże, gwiazda, że nie przeżyje. Także daję dwa rozszerzenia i tutaj nie ma znaczenia, czy ja dam, nie wiem, taki, taki, dwa nie przeżyje, dwa przeżyje. Właściwie mnie chodzi po prostu o 50 na 50, także tyle. I nie chcę dawać, że dwa na przeżyje, raz na nie przeżyje, bo gdybym chciała tak robić, to bym raczej się bawiła z krowokwiatem, a ja tutaj, wiecie, na hardcora się nie będę tutaj chrzanić, najlepiej jest, kiedy coś nas zaskakuje. Także lecimy z tym. Pierwszy pójdzie, wydaje mi się, Stefek. Więc Stefku, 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 przeżyjesz czy nie przeżyjesz? Ja nie wiem, czy on Stefek był. Chyba Stefek. Stefek przeżyje! Stefek przeżyje wojnę. I teraz pytanie za 100 punktów. Czy Nick przeżyje wojnę? I... Nie. Kolejny. Kolejny umarł, więc no niestety no, wyszło jak wyszło. Mamy losowanie takie, a nie inne. Idziemy zabić Nicka. <laughs> Ale wiecie co, to daje nam trochę pola do popisu, jeżeli chodzi o kontynuację tego wyzwania i co tam się będzie dalej działo z naszymi rodzinami. I jesteśmy już w rozgrywce. Pogrywamy sobie oczywiście naszymi McTinsleyami. No niestety musimy zabić najstarszego syna, czyli na pewno on nie będzie dziedzicem. Ale powiem wam, że tutaj są różne fajne, otwarte teraz plany na historię. Znaczy tak, płakać nie będę. Płakać nie będę z tego względu, że no nie ma to sensu, żyćko, nie? Po prostu tylko i wyłącznie żyćko bywa, tak się zdarza. Simowie umierają i niestety w tym wyzwaniu to jest raczej częstsze niż rzadsze. Zabierz do kliniki weterynaryjnej nie, ale chcę dać... Jak to dać kotu? Nie wrzuć zwierzaka, podnieś, poznaj, daj smakołyk od weterynarza, przysmak na poprawę zdrowia. Tak, przysmak na poprawę zdrowia będzie nam potrzebny. I jak wiecie, w poprzednim odcinku Elena zapoznała pana... <laughs> Jezus, jak on się nazywał? Boże, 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 Leonarda. Pan Leonard został zapoznany, Elena tutaj już jakieś miłości do niego Ma. I teraz taka uwaga. Po pierwsze, idziemy w opcję gry, ponieważ stety lub niestety to życie eko nam nie będzie za bardzo potrzebne. Dlatego, że w tych latach jakoś ekologia to raczej nope. <laughs> Zresztą co wam będę mówić, sami wiecie dobrze. I ekologię możemy sobie wprowadzić na późniejsze lata. Nie wiem, do którego roku jest to rozpisane. Ty sobie jeszcze tutaj skorzystasz. Walterze, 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 może tutaj zawołaj, schowaj do wyposażenia. Gdybyście słyszeli w tle jakieś gadanie, to przepraszam was bardzo, ale jak wiecie, nie siedzę tutaj, no bo i nie wiecie, nie siedzę sama, więc możecie coś tam podsłuchać, ale postaram się odszumić. Mamy wolne pomieszczenie, natomiast dziewczyny i tak dalej będą spały same, a pokój, który był pokojem naszego Nika, to tutaj wyłącz to pomieszczenie. Sam będzie zgaszone będzie tutaj światło. Po prostu ty idziesz spać, jest niedziela, godzina 22. Jutro idziecie na zajęcia szkolne. Wy tutaj, proszę bardzo, nie pamiętam, czy było postaraj się o dziecko, ale możecie sobie zrobić postaraj się o dziecko, ponieważ póki przynajmniej nasza Jane będzie młoda, póty będzie, czy młoda, póty będzie mogła jeszcze o te dziecko się ze swym mężem starać, który tutaj już no, dosyć stary jest. Więc nie wiem, co z tego wyjdzie, a troszkę się jej przytyło, musicie przyznać. Parę kilogramów naszej Jane przybyło. Fotki mamy, gdybyście się pytali, są zrobione tutaj takie delikatne portrety w sepi. Myślę, że ładnie to się prezentuje. Muszę jeszcze popatrzeć na modach, ponieważ wolałabym, żeby to były takie ramki jak tutaj do tych portretów, które malowałam, przynajmniej do tych zdjęć, żeby to fajnie wyglądało. Natomiast te, które mam, niestety nie pasują, więc trzeba będzie coś tutaj znaleźć. Także wszyscy się ogarniają póki co, tak ogarniają, a nasz kot chciałby mieć młode. Stety lub niestety idziemy do zarządzania światami, ponieważ nasz Nick musi mieć urodziny. Stefan już urodziny chyba miał. Stefana zostawiamy w spokoju, bo na razie Stefan, właściwie jakby historia części rodu od Clarka zostaje póki co przynajmniej odstawiona na późniejszy czas, a my lecimy do mojego biednego, Jezus, ja go tak lubię, Nika i muszę go zabić. Dobrze, że przynajmniej jego żona w ciąży tam z nim. <laughs> Więc jakieś tam pokolenie ze strony Nika idzie dalej, no ale Nick za młodu no musi swoje życie stracić. Więc to średnio takie fajne. Ty jesteś teraz ciąża drugi trymestr za 12 godzin, Ewa McTinsley, starzejesz się za dni 4, no już widzę tutaj taka smutna, co tam z moim mężem. A Nikolas niestety, Boże, bo kochani, umeblowaliśmy im dom. Znaczy troszkę tak na szybko to robiłam na streamie, byleby tylko było, byleby to jakoś się prezentowało. No i tutaj będzie teraz pewien problem. Otwieramy.
A nie ma. Trzeba zrobić. Chodź, zrobisz jakieś żarełko, podaj kolację. Nie, ale gotuj tort. Ciasto czekoladowe. Kurde, szkoda, że on nie żyje. Czy ja w tym pokoleniu w ogóle nikogo nie będę mieć, kto będzie wyjeżdżał na tę wojnę i wracał raz na jakiś czas? Wszyscy musicie umrzeć po kolei. Wszyscy, no po prostu wszyscy. Uff, Boże, trzeba mu zdjęcie zrobić jeszcze. Ja tylko zastanawiam się nad tym, czy nie zrobić tego w trochę oszukany sposób. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, o jaki oszukany sposób mi chodzi. Natomiast myślę, że właściwie to by było dobre. Ale najpierw go postarzymy. Najpierw go postarzymy, ty sobie tutaj usiądź. Bo mianowicie chcę, żeby oni sobie wzajemnie te zdjęcia zrobili. Na zasadzie takiej, że kupimy im aparat. I myślę, że to byłoby najbardziej adekwatne niż znowu jechać do Leonarda. Moschino. O, jest staromodny aparat fotograficzny. A czy nim się da robić zdjęcia? To jest tylko otoczenie, działa bez przyłącza. Działa bez przyłącza, dwa... Fuck, ale to jest tylko takie nowoczesne. No dobra, trudno. Życie. Chcę mieć go na pamiątkę, więc chcę mu zrobić zdjęcie, więc tutaj będziemy się tym zajmować. Dodamy sepię i będzie pozowanie i <laughs> ogólnie zrób zdjęcie z Ewą. Bo to będzie chyba taka...
Midwix? Huh?
O, no właśnie. To czegoś takiego to ja nie chcę. To taka samo epka to nie te lata. A ty nie miałaś robić żarełka? Miałaś chyba. To zrób zdjęcie Simowi, Ewa. O. Tak będzie lepiej. Robimy duże, zmniejszamy, ustawiamy. Boże, jak ja tego nie lubię. O, okej. O, jak ona wygląda tutaj ładnie. Dodajemy nie głupawą pozę, ale dodajemy filtr. I proszę bardzo, raz. A może zrobimy więcej, bo on nie ma umiejętności fotografowania, więc jakby się miało coś stać, to lepiej, żeby to było. Dajemy teraz tobie i ty... Gdzie jest aparat? Tobie. I ty zrób zdjęcie Simowi, Nikolas. Czy ja na niego nie mówię cały czas Walter? Bo cały czas w głowie mam Walter, nie wiem czemu.
Ja wolałam taką elegancką. Żeby fajnie na niej wyglądał. No nie, na tej nie wygląda fajnie. O, na tej też nie. O, na tej wygląda w miarę. I dodajemy filtr sepi. O Jezu, to jest takie przykre. Hani, to jest takie przykre. Jeszcze te FPS-y mi tutaj cały czas o tym narzekam, że te FPS-y tak dziwnie latają. Ale dodajemy zdjęcie twoje, dodajemy zdjęcie twoje. Dodaj ramkę, ciemne drewno, dodaj ramkę, a jakoś tak dziwnie to wygląda, jasne, czerwona, czarna może, dodaj zmień ramkę. Nie czerwona, zdejmij ramkę. Czarna, okej. Przynajmniej mamy ich zdjęcia. Przynajmniej tyle. Tak to by nic nie było. <laughs> O Jezu, dlaczego ja muszę go zabijać? Kurde, najchętniej bym go nie ruszała i nic nie robiła i żeby został taki, jaki jest, no ale nie mogę. A ty miałaś ciasto robić. Bo musimy go postarzyć przed zabiciem go. Ciasto czekoladowe, chodź robić. Sobie usiądź. Że ona chociaż w ciąży jest. Tak jak wam mówiłam, że te geny nam przejdą dalej, ale... Dobra, i to oszukany aparat też wywalamy. Ostatni raz. Ostatni pocałunek, kochani. Też zdjęcie machnę. Z naszymi obrazami tutaj, żeby to tak, wiecie, było dramatycznie. <sighs> Pożegnanie. Czuję wyrzuty sumienia. Zarządzaj Simem, zabij Sima. I tak, no jego możemy dać z wyziębienia, bo powiedzmy, że gdzieś tam na wojnie, wiecie,
Eza.
wyziąbł.
Yovoya Basi. Shuffle Porme.
A to dobre. O, to ciekawa śmierć. <laughs> Nie widziałam jej jeszcze. Trzeba będzie ją ubrać w żałobne stroje. Kolejna kurde w ciąży, jak jej mąż umiera.
Kolejny McTinsley nie żyje. I teraz rodzi się problem. Otóż, wiecie, wszystko fajnie, umarł Nick, ale ten dom jest własnością McTinsleyów, a siedzi w nim jakaś laska, która niby jest ex-suwną, ale niby jest w ciąży, ale jakby to jest nasz dom, więc... O Jezu, muszę te lampki zdjąć. Oddaj nam dom, laska. Nie siedź w naszym domu. Więc zaczynamy tutaj tę akcję, natomiast są na nią pewne plany, które być może jesteście w stanie przewidzieć, natomiast teraz wam ich nie potwierdzę, nie zaprzeczę. My idziemy do modyfikacji w Stwórz Sima, ponieważ wypadałoby jej zrobić jakieś ciemne ubranie na oznakę żałoby, którą na razie przeżywa, no bo ona jest tą wdową przez te kilka dni. Kochani, już przebrałam Ewę w jej strój żałobny. Stwierdziłam, że damy jej na razie tę kieckę, bo jakby jest taka zabudowana, nie będziemy jej tutaj jakoś odkrywać mocno, jeżeli chodzi o jej wygląd. Zaczesałam jej też schludnie włosy do góry. No wiadomo, ona jest niby nastolatką, ale wiecie, ona już męża miała, męża pochowała, w ciąży jest, więc no nie będzie tutaj biegała nie wiadomo jak ubrana. Jeszcze musimy się wybrać na cmentarz, ponieważ na cmentarzu musimy zostawić nasz nagrobek Nika i będę musiała kolejny nagrobek tutaj bardzo fajnie ogarniać, jeżeli chodzi o nasze wyzwanie. Także bierzemy cię do wyposażenia. O, tobie się chce siusiać, skorzystaj. Nie wiem, czy ja wam pokazywałam w ogóle, jak ten dom przerobiłam. Chyba trochę pokazywałam, trochę nie. Tutaj cię wysiuśkamy i będziesz musiała jeszcze coś zjeść, zanim w ogóle gdziekolwiek pójdziemy. Więc weź resztki, to tylko masz tort, a tort jest dla nas nie za bardzo, więc gotuj. Co możesz sobie zrobić tak na szybko? Makaron z serem? Porcja dla jednej osoby. Także tak, mniej więcej to się wszystko prezentuje. Tutaj odłożymy książkę. No cóż, no życie. Został nam tylko i wyłącznie portret naszego dzielnego męża, który zginął na wojnie z wyziębienia. Aha, mroczny kosiarz z nami tutaj rozmowy prowadzi, dyskusję. Ale może powiem wam, że to dobrze, w sensie, gdyby umarł nam Stefek, to byłoby to trochę przykre, ponieważ tam i mama, i ojciec, i ogólnie tak dramatyczna dosyć sytuacja. Znaczy, u wszystkich McTinsleyów jest dramatyczna sytuacja teraz. No ale wydaje mi się, że byłoby to jeszcze takie bardziej przykre. Natomiast też ciężko powiedzieć, bo z drugiej strony Jane przecież dziecko umarło i jeszcze nie wiadomo, czy Walter w ogóle przeżyje.
A więc, no, jest klimat. Każdy ma ten sam grób. <laughs> Taki sam. Więc jeszcze musimy przygotować kolejny. Mamy tutaj Ernesta, Edwarda, Abrahama, Clarka, Nikolasa, oczywiście Brytanii pierwsza, Stanley, po kolei mniej więcej jak wszyscy tutaj umierali. Także trochę już pochowaliśmy tych simów w tym wyzwaniu dziesięcioleci. No i oczywiście wszyscy są w żałobie, no trudno się dziwić, umarło dziecko, także spójrzcie, jak cudownie i pięknie wygląda nasze drzewo genealogiczne, no. Jakby z tej strony. Wszyscy nie żyją. Prawie. <laughs> Prawie wszyscy niestety nie żyją. Także dzieje się dzieje. Jeżeli chodzi o Zośkę, bo pewnie będziecie pytać, do Zośki przejdziemy, słuchajcie, w późniejszym troszkę etapie. Ale. W późniejszym etapie, jak te jej dzieci trochę podrosną, bo na razie nie ma co się tam wpychać. Jane, zmień sobie strój, bo dzisiaj jest dzień pełen twych obowiązków, ponieważ musisz tutaj przeszukać kieszenie, zrobić pranie, oczywiście, jak zawsze. Czy my mamy jakieś tutaj pranie? Tu jest pranie. Nieskazitelne, rozwieź na sznurku. Ty dzisiaj idziesz oczywiście też chyba do pracy, bo jest poniedziałek, tak? Powiedz mi, jak u ciebie z pracą. Tak, za 3 godziny zaczynasz. Więc tutaj sobie skorzystaj, sprzątnij kuwetę, takie rzeczy, wiecie, podstawowe. Ty młody, bo jesteś załamany, że brata nie ma, idź sobie robić mebel, stołek barowy, żebyś jednak te wanny McTinsleyów chociaż trochę mógł pociągnąć, bo tutaj jest, wiecie, średnio w tym temacie. Ubierz sobie ten swój strój codzienny. Zbudzimy też Elenę. Elena jest zbudzona, zmień sobie strój Elena na swój codzienny i w smutku idź sobie tutaj pograć. Zagraj utwór tradycyjna. Och, mój skarbie. Mój braciszku. A Dorota nam niedługo zmienia grupę wiekową. Nie wiem, czy wiecie, 3 dni tylko i wyłącznie do zmiany grupy wiekowej. Dorota, jak ty się czujesz? Bo teraz trochę takiego ogarniania będzie, jak zawsze. Jak ty się czujesz? Idź wysięgaj, zrobić no. <laughs> Żółteka. Ale z tego wszystkiego zdobyta sprawność fizyczna. Szkoda, że nie ma graj smutno. Albo coś w tym stylu. Tylko to wygląda jak wygląda. Ty rozwiesisz pranie, innego prania tutaj nie mamy. Ej, tak mi się to z dumą i uprzedzeniem kojarzy. Albo rozważną i romantyczną właściwie, bo ta jej historia to trochę taka rozważna i romantyczna. Nie wiem, czy kojarzycie, co się działo.
W rozważnej i romantycznej weź resztki. Jane. Przeszukaj kieszenie, zrób pranie, ubierz w bali. Kochani, dzieci McTinsleyów naprawdę źle znoszą brak brata, a szczególnie źle znosi to nasza malutka, już nie taka malutka Elena. Ale niestety cały czas płacze, odmawia jedzenia. Powiedziała, że ona tutaj jest załamana, jej starszy brat umarł, a przecież zawsze był z nimi, że wojna to zło, że ona ma już dość, że widmo w ogóle tego dramatu, który ich dopada, jest dla niej straszny, że obawia się o majątek i o wszystko wokół. A jeszcze na dodatek cały czas myśli o panie Leonardzie, który to fotograf zapadł jej bardzo głęboko w pamięci. Dlatego jej rodzice zaczęli się trochę martwić, czy jej rodzice, jej mama zaczęła się trochę martwić i stwierdziła, że wypadałoby tutaj wezwać pewnego znanego lekarza, który to przyjrzałby się, czy przypadkiem nasza Elena nie zaczyna chorować, czy nie dopadają jej jakieś, nie wiem, większe problemy. No bo tutaj się martwi o swoją córkę, martwi się, że córce może się stać, straciła już syna, straciła męża, mąż stracił dzieci, więc trochę tych dramatów było. Dlatego lecimy teraz po naszego pana lekarza, którego bardzo dobrze znacie. No i mamy naszego Vincenta Ostrowskiego, czyli pana lekarza, bardzo smutnego lekarza. Spójrzcie, jaki ma wzrok, jest taki wpatrzony w dal. Jest to bardzo rozsądny człowiek, twardo stąpający po ziemi, bardzo znany w świecie, ponieważ wielu, wielu, wielu ludzi na wojnie leczył i leczy po dziś dzień. Jeżeli ktoś wraca z walk i wiecie, już prawie nie ma dla niego ratunku, wszyscy zwracają się do pana Vincenta Ostrowskiego, więc padałoby mu tutaj dać karierę lekarza, żeby to wszystko się jakoś nam składało w całość. No i jak widzicie, no on ma tę pamiątkę, bliznę i jego cechy to mól książkowy, rodziny, szybko się uczy i paranoik. Paranoik to jest cecha, którą odziedziczył właśnie po wojnie. Natomiast on nigdzie nie wyjeżdża i nie znika, ponieważ tak jak mówię, cały czas jest w domu i leczy ludzi. Jest jednym z nielicznych mężczyzn w tym wieku, którzy pojawiają się na otoczeniu, którzy mogą sobie po prostu tak wędrować. No i został wezwany do naszego rodu, naszego dworku, który to dworek znajduje się tutaj, czyli do swoich sąsiadów, odwiedź rezydencję. O, Leonardo Clinton, no raczej nie z Leonardem. Został wezwany przez Jane i być może to są tylko i wyłącznie fanaberie Jane, żeby iść i badać tę jej córkę, tam pogadać z nią w ogóle. No ale no nie dziwimy się, no kobieta się martwi, no jest... Może właśnie to jest ta fanaberia jakoś ludzi z większym majątkiem, a może nie. Idziemy się tutaj przywitać. Pan domu nas od razu Julian Cambridge, nowy pan domu wita, więc przywitamy Juliana Cambridge'a.
Lobo, Kennethor.
Cześć Julianie.
So so.
I zapukaj do drzwi.
And crab.
Idziemy zapoznać się z wszystkimi dziećmi. Vincent Ostrowsky zidentyfikował rybę.
Brain.
Co oni mają z tą identyfikacją ryby? Zauważyliście, że cały czas te identyfikacje następują? Proszę wejść. No to wchodzimy. O matko, proszę, nie. Tylko żeby oni mogli przynajmniej chodzić w tych swoich normalnych ubraniach, a nie tak w piżamach go witać. Przywitaj się z panią domu Jane. Przyjazne powitanie.
Oh, Rubin.
Oh, Lempima.
<laughs> Sula.
I idziemy sprawdzić, jak też mają się dzieciaki. Wszystkie tutaj śpią. Choć najpierw Waltera obudzimy.
Bars. Grinoy.
No cóż, smutek. Wiele rodzin traci bliskich, więc no cóż możemy na to poradzić.
Urazap? Ah, Suna Nibnub.
I przyjazne powitanie. Szkoda, że nie ma takiej interakcji jakiejś takiej... No czekajcie, gdyby on był lekarzem w MC Command Center... Dobra, trochę pocheatowałam. Nawet dosyć konkretnie, ponieważ ustawiłam mu lekarza pierwszego kontaktu, ale pomyślałam sobie, że no nie może być po prostu byle kim. Nie może być tak, że wszyscy zaczynamy tak centralnie, totalnie od zera, bo przecież jak i w ramach jak ja gram, to teoretycznie oni gdzieś tam żyli i teoretycznie jakieś tam umiejętności i pracy posiadali, więc jeszcze raz przyjazne powitanie. I nie wiem, czy on będzie mieć jakąś fajną interakcję odnośnie bycia lekarzem, ale przynajmniej teraz jest w miarę tak autentyczniej.
Deme Abasan. Ah.
Bo z lekarzem pierwszego kontaktu wcześniejszych prac mu nie dawałam, bo był niby pielęgniarzem i tak pomyślałam sobie, że wiecie, to by takie średnie było wychowawcze, podłe, Boże, wychowawcze. Wychowawcze raczej nie, współlokator, wychowawcze działania, no to tutaj nie mamy nic takiego, możesz sobie tylko pogadać, możesz spróbować go pocieszyć.
Nazo Yabina. Ukaru. Muska Trebe. Yaflop Abgor.
Boże, jaki on ma głos.
Smurg Zukinik Safoim.
I lecimy teraz do dziewczyn. Przede wszystkim obudzimy naszą Zośkę. Zośka jak Zośka. Patrz, kto się obudził. No nie, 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 to miało być romantyczne spotkanie, nie, że tobie się chce siuśkać. O, urocze zapoznanie. Bo tutaj miałeś poczuć miłość, w sensie zauroczyć się w pięknej, pięknej Elenie, którą zapoznałeś teraz.
Aperu.
Widzicie, miała mu wpaść w oko. No dobra, to siuśkanie trochę nam popsuło, ale zawsze można sobie dopowiedzieć i wyobrazić.
Mubna Muma.
<laughs> Adekwatnie, idealnie. Od razu. Oskarż o szpiegowanie? Nie, ale pochwal szczerze. I tutaj z przyjaznych.
Levite Demiskos. Chef little move. Rabo Mabyam.
Sula.
Popraw humor.
Detroit. Bar.
O, malutka też płacze, więc z malutką też musimy się zapoznać.
Ah, Badish.
Maybe Bar.
Wesołe zapoznanie.
You threw your palifa.
Oh.
Widzicie, bardzo mu wpadła w oczy. Bardzo mu wpadła w oczy młoda McTinsleyówna. Wesołe zapoznanie. No jeszcze musimy oczywiście tutaj porozmawiać z młodą Dorotką. Ja nie mówię czasem na nią cały czas Zosia? Bo ona jest ruda i taka, wiecie, to może mi się z Zośką kojarzyć jak coś.
Wigtal.
Oh, Galmu.
Popraw humor.
Aflin Wadida.
Gibadow.
Ah, yeah. <laughs>
Także, kochani, mamy to. Mamy zapoznanie, mamy pojawienie się nowego bohatera, mamy lekkie dramaty życiowe. A ja na razie będę kończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Facebook, Instagram, jak zawsze dla Was w opisie. Zapraszam Was też oczywiście na kolejne odcinki Wyzwania Dziesięcioleci, bo będzie się działo. A to, co się będzie działo, dowiecie się już niedługo. Trochę mi smutno, że Nick umarł, ale z drugiej strony otworzył mi drzwi do alternatywnej wersji scenariusza, której to możecie się domyślać. <laughs> Myślę, że będzie Wam się to nasuwało do głowy, co się tam będzie działo. No i tyle. Dziękuję bardzo serdecznie. Trzymajcie się jak zawsze cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!